Siemanko moi drodzy, witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku serii szachów dziesięć plus zero i zagrajmy sobie partyjkę. Ja gram kolorem białym, zacznę od posunięcia D cztery, konto od sześciu lat, więc powinno być wszystko ok. C sześć, ja na to gram mimo wszystko C cztery. Nie chcę przechodzić do jakiegoś tam karokana. I teraz tak, tutaj mogę zagrać wiele ruchów. Yy, mogę też zagrać koń F trzy. Nie wiem, czy tutaj mimo wszystko nie przejdę sobie do partii katalońskiej. Yy, rywal by chciał coś podobnego grać. Dobra. Czyli też systemy z o, dosyć powiedzmy symetryczne, ale się tego nie boję. Zrobię roszadę i za chwilę może dojdę do A cztery i będziemy sobie gra- grać. Teraz tak, na to taki ruch widzę. Hmm. Ja zagram to A cztery, to i tak jest ruch, który chciałbym prędzej czy później zrobić i na to chyba taki ruch jest ok. Bo chcę odbić pionka i jednocześnie otwieram sobie gońca, co jest jak najbardziej logiczne. I teraz tak, koń A trzy wygląda chyba ok. Koń A trzy z planem właśnie cały czas odbijania. I, i gramy w szachy. Gramy w szachy. Mhm, rywal chciałby wymienić, tak? Moją silną figurę. Ciekawe. Ciekawe podejście. Yy, może F trzy. Dobra, zagrajmy tak. No gram kolorem białym, chcę grać na wygraną, <clears throat> więc no nie wymienię swojej yy, gdzieś tam perspektywicznej figury, nie chcę tego robić. No i co? Próbujemy dojść do E cztery i będziemy udowadniać, że tak można. Rywal za to, no widzimy, jakiś nacisk może być yy, na przekątnej na mojego króla. Ten król zabunkrowany jest, więc on tutaj ma raczej yy, dobre perspektywy na to. On wybije, nie sądzę. Tu na coś takiego? Na to bije. Albo może najpierw odbiję sobie. Albo zagram w ogóle taki ruch. O. Żeby zejść z jakiś... Tylko że na to jest bicie, bicie i stracę piona. To nie, ładuję to E cztery, ładuję to E cztery, trudno. Yy, na bicie zbiję, a jeżeli rywal gdzieś odejdzie, na bicie chyba w ten sposób właśnie zbiję, żeby, żeby mieć kontrolę nad centrum. A na odejście teraz myślałem o takim ruchu, tylko cały czas to będzie wisieć, tak? Bo na bicie, bicie jest taki wjazd.
Aha. A na hetman. Okej, a co na... Hmm, ciekawy, ciekawy, ciekawy ruch. Mm, dobra. Tu. No i rywal to dziabnie. Bicie i tracę tego piona, tak? No dobrze, goniec E trzy wydaje się być logiczne, żeby tu chronić mimo wszystko. On raczej nie będzie chciał wybijać. Pytanie, czy może grać B pięć. Chyba nie może, bo cały czas jednak to, yy, to będę kontrolował moimi figurami. Więc wydaje mi się, że obiektywnie to powinna być około okolica równowagi. Okej, w ten sposób wybił. Mhm. No dobrze. No dobrze. Yy, zagrajmy tak. Bo tutaj pro-, będę planował pewnie dochodzić do F cztery, F pięć. Aha, i on chce kisić tego pioneczka po prostu, tak? Tak mówisz, kolego? No dobrze. A co na taki ruch? Pewnie skoczek wyjdzie. Mogę też zagrać tak. I na taki ruch wybić. W, w, bicie, bicie. Aha, już on nie ma tych motywów ze słabą wieżą. No dobra, i ja muszę w takim razie grać na skrzydle królewskim. I on faktycznie może zostanie z tym pionem więcej, chociaż tutaj bicie. Bić chyba muszę, yy, tak mi się wydaje. No i tutaj mimo wszystko taki ruch mi się podoba. Jest atak yy, i pytanie, co zrobi mój przeciwnik. Te moje gońce się za chwilę otworzą. Taki ruch mi się też podoba bardzo. Z atakiem na pionka. Tutaj zaraz yy, będzie też wieża pod kontrolą. Jak bronić tego piona? Nie jest to takie proste. Yy, Dobrze, zagrajmy tak, bo na bicie cały czas mam odbicie. No i zobaczmy, że ja tutaj atakuję na króla. On ma niby pionka więcej, ale trzeba to jeszcze udowodnić. A jeżeli pójdzie bicie, taki ruch mi się podoba. Na to w ogóle mogę wybić nawet pionem i na to wieża? Chwila, co tu się dzieje? Na to biję pionem. I na to wieża. Aha, że tu skoczek, tak? Będzie bronił. Wow, to ciekawe tutaj rzeczy wyszły. Tu, na to. Huh. Ciekawe, ciekawe. Bo na bicie, bicie, teraz już mi ten pion będzie wisiał. Mogę wybić, ale on odbije i nic tam się nie dzieje. Mogę bić w ten sposób. Wisi wieża, więc on odejdzie tak. I ja mogę iść tak. On sobie tu przejdzie. I czy ja tu coś mam?
Zblokuje mi te piony. Taki ruch by był ciekawy też. I nabicie wtedy może wybiję? I na to wejdę tak. I ten skoczek nie będzie mógł tu wejść. Tu. A jak pchnie, to, to już jest spoko. Tu. Nabicie. Dobra. Yy, więc wydaje mi się, że to jest dokładniejsze właśnie. Zagrać teraz E sześć, żeby nigdy ten skoczek tu nie wlazł. Bo nabicie pionem ja później wybiję i na to wchodzę z tempem. I już nie jest tak, nie jest tak prosto, bo ten skoczek paradoksalnie... Aha, w ten sposób bicie, okej. Okay. No tak, w sumie tak to widziałem. Tu. Nie no, ja chciałem tutaj wybić po prostu. Wybić gońcem. Wieża musi odejść pewnie tu, ale może też na F siedem. Na F siedem też może chyba odejść. Mm. Nie no, wróć, bo przecież grozi wieża, wieża D osiem z szachem i tam w ogóle bardzo kiepsko, więc to jest chyba jedyny ruch, jeżeli nie chcemy oddawać jakości. Jeżeli nie chcemy oddawać jakości, no to tak. <clears throat> No i zobaczmy, zaraz się otworzy ten goniec też, będzie bardzo fajnie. Na taki ruch mam wybicie. Jak odejdzie w ten sposób, to mam pchnięcie właśnie F sześć i nie będzie tego skoczka paskudnego. Czyli na to F sześć, on musi gdzieś odejść i ja już mam takie pchnięcie w ogóle z szachem, odejście i dorabiam hetmana, wieża ładnie na wszystko spogląda, tak? Więc on może w sumie chcieć wybijać mi piony z linii F, ale to już wtedy zyskuje, no właśnie, no właśnie. No to ja biję tą wieżę chyba. Biję chyba tą wieżę, moi drodzy. Yy, wybiję tą wieżę. Jak on odbije, to ja przecież zgarniam też gońca. Zgarniam też gońca, to nie jest takie, że on sobie może tak riki-tiki yy, olać moje wszystkie groźby. Szach. Zdobywam gońca. Zdobywam gońca, moi drodzy. <laughs> Tak mi się wydaje, no to, no to tak nie można grać w szachy. I na to, no, chciałem tutaj po prostu wybić, tak? I jeszcze w dodatku ten skoczek jest związany, wieża tu się wszystko zaczyna sypać, bo rywal nie ma jak się za bardzo z tego rozplątać. Okej, może bić, ale to ja wtedy biję gońcem i nic tu się nie powinno dziać złego. Yy, tak mi się wydaje. I ja po prostu zostaję najzwyczajniej w świecie z ogromną ilością materiału więcej. Trzeba to teraz dobrze zrealizować, no bo wiadomo, nie ma się co, co tutaj... No jeszcze trzeba dokładności troszkę. I teraz tak. Na szacha. A, to jest też ładny ruch w ogóle. Szach. Bo na bicie jest bicie wieży. Tu bić nie można. Na bicie jest bicie wieży. To jest bardzo ładny ruch w ogóle. Mm. <clears throat> Szach.
A jak bije skoczek, to kasuje wieżę. Zagrajmy to. Szach. Nabicie wieży bije, nabicie skoczka bije w ten sposób. Więc no, bardzo ładna taktyka. Mam, mam takie, takie wrażenie. Nabicie zbije sobie wieżę po prostu. Ten skoczek nie ma jak mnie tutaj za bardzo odciąć. Zresztą chyba taki ruch jest nawet. Wisi skoczek. Ten skoczek zaraz może też wisieć po jakimś takim ruchu. No i taki ruch mi się podoba. A na to to w ogóle jeszcze wjazd z tempem. Tu i na to wybije. Albo może tak po prostu. Szach na to. Nabicie, szach i kasuję piona. Dobra, chyba mogę wybić bez większych konsekwencji. Tak mi się wydaje. <clears throat> Tu wisi pion. Goniec bardzo ładnie kontroluje przekątną. Ten pion raczej nigdzie dalej nie pójdzie. No co, trzeba by powymieniać jak najwięcej materiału i powinno być ok. I taki ruch mi się podoba, bo na bicie mam bicie. Jest też... Nie, nie ma takiego ruchu. Yy, może tak po prostu? To też wygląda bardzo ładnie. <clears throat> Po prostu grozi taki ruch ze zdobyciem skoczka, tak? Król nie ma za bardzo gdzie odejść. Tu jest wszystko poodcinane. Szach. Dobrze, i zagrajmy taki ruch i tutaj będę chciał na y, wymieniające się widły zagrać. Że po prostu bicie i on musi bić skoczkiem i ja jakby dzięki temu zredukuję ilość figur. Ok, on to widzi jak najbardziej, ale mogę zagrać szacha i na to. Ok, no coś, coś tu szuka jeszcze przeciwnik, to prawda. Yy, hmm, szach tutaj i tu, tu, tu. Dobra, jak nie trzeba, ja nie chcę tej wieży oddawać, więc odejdę po prostu. Dużo jest materiału, trzeba to spokojnie zrealizować.
Grozi taki ruch. A na odejście, no to jest też, jest też szach i on królem musi odejść na ostatnią linię. Szach. Niech spada tym królem na ostatnią linię. Na to mam szacha. Hmm. Albo taki też ruch mi się podoba. Na to sobie odejdę. No, on jakieś kontry tutaj szuka. Tu chce mi zabrać piona. Szach. Dobra, zagram w ten sposób. Chcę... <gasps> Kurde, podwaliłem przecież figurę. Ale dobra, zaraz wybiję pionka. No właśnie, to jest to. Dobra, na szczęście tego nie widział. Biję. On wybije tutaj. Atak na skoczka. Dobra. Taki ruch. No to odejdę. Taki ruch grozi też szach. <clears throat> Dobra. Dobra, szach. Mhm. Dobra. Mhm. Tak, i teraz bijemy. I na, po wszystkich wybiciach ja po prostu zdążę dojść sobie o elegancko tutaj. Proszę bardzo. I nie ma mowy o jakimś tam... Kurczę, jak mnie męczy typ. Podejdę sobie królem elegancko. Mhm. Szach. E, tutaj. Dobra. I szacha daję, hops, dorabiam hetmana. I już partia długo nie powinna trwać. O, o kurde, ale powiem wam, nie jestem zadowolony z tego, bo mnie męczył niemiłosiernie po prostu. Męczył mnie niemiłosiernie. A wiecie, kurczę, to jest taka, <laughs> jeszcze w pewnym momencie podwaliłem tego gońca. Yy, Okej. No, Kompek twierdzi, że pod kontrolą i że w ogóle dobra niby dosyć partia. Pokażę wam, co twierdzi właśnie ocena silnika tutaj, hops. Że niby tak, dziewięćdziesiąt dwa y, dokładności mojej, osiemdziesiąt trzy i sześć rywala. Dwa wspaniałe ruchy z mojej strony. Zobaczmy sobie siłę gry, z jaką dwa dwieście, dwa, dwa pięćset pięćdziesiąt ja, dwa sto pięćdziesiąt przeciwnik, tak? I jeden blender zagrany. No ale męczył. Męczył, zagrał niepoprawnie, ale męczył. Yy, dobrze, więc zobaczmy sobie, wróćmy do takiego może widoku, o, takiego. Hops. <clears throat> Dobra, cyk. A może niech tak będzie. Ok. I partia się zaczęła od D cztery. I C sześć. Taki dziwny ruszek. Niby daje to... Okej, no skoczek, skoczek D dwa. Mówi komp w ogóle, że pierwsza linia silnika, albo nie, no E cztery też. E cztery, no ale to przechodzimy do Karokana. Ja nie chcę po D cztery, nie po to gram D cztery, żeby wchodzić komuś w przygotowanie po E cztery. <laughs> Więc w ten sposób się ustawiłem. Ok, no i widziałem, że on próbuje się ustawić przez gońca. Co tu można lepiej? Nie no, skoczek F trzy jak najbardziej zdrowy ruch. Skoczek C trzy też myślałem i nabicie A cztery. No ale powiedzmy, że tak się można ustawić. I A cztery oczywiście, żeby nabicia w przyszłości, żeby tutaj po wybiciach wisiała wieża, nie? To standardowe plany. Aha, to błąd w ogóle. Skoczek A trzy od razu, niby. No ale na to? Wow, w ogóle goniec... Yy... Goniec A sześć to nie kojarzyłem tego planu, że on będzie chciał wymienić Białopolaki. Znaczy, to jest w sumie bardzo sensowne, ale jakoś tak yy, rzadko mi tak grywają. Koń A trzy, jak najbardziej sensowne, a naciskam na pionka. I właśnie, nie chciałem tu za bardzo bić, no bo on już wy-, wybija mi Białopolaka i w sumie zostaje z problemami w tej pozie. <clears throat> Dlatego, yy, dlatego F trzy właśnie, też taki, taka alternatywa. I E cztery, tak, żeby zająć centrum. Myślałem, czy on już tutaj mi nie wybije, nie? Ale yy, okej, odszedł. Ja zagrałem gońcem na E trzy, żeby, bo tutaj jakbym wybijał, to jest taki problem, że on mi sk-, sk-, yy, właśnie zabierze i hop wjedzie gońcem i będzie lipa. W ogóle hetman bije D cztery jeszcze lepsze, bo wymiana hetmanów, nie? I tracę piona i nie wiadomo za co. <clears throat> Yy, dlatego, dlatego yy, właśnie tak zagrałem, tu wybiłem. No i już mam parę gońców, nie? Bicie, bicie tu może mogłem faktycznie tą wieżą, żeby nie schodzić z tych motywów, że tutaj jak on będzie chciał grać przez A sześć, to na końcu może mu wisieć wieża. To może być upierdliwe. <clears throat> No i to już jest błąd. Ja tutaj mogę goniec C pięć w ogóle zagrać, tak? No i jest nacisk na, na piona, to widziałem później. Okej, bicie, bicie. Tu myślałem, że tak zagra. Ale to może być błąd właśnie, bo F pięć i tutaj zaraz będą jakieś prześwity. No ale dobra, ja tu i tak zagrałem F pięć. I teraz nie chciałem bić, no bo to mm, zagra tak, no i nic w sumie z tego ataku nie mam. E, więc tu trzeba być dokładnym. Goniec C pięć fajne, no bo naciskam na piona na <clears throat> i zerkam gdzieś tam na wieżę, więc on nie za bardzo może tym pionem się ruszyć. No po prostu spada wieża. No i jest lipa. E, ale bardzo ładny przerzut skoczka, nie? Jak teraz bym taki ruch zagrał, no to on już może elegancko się tak przerzucić w ogóle i na bicie gońcem coś takiego. I to się trzyma, nie? I to jest praktycznie koło zera.
Myślałem jeszcze o czymś takim, ale to jest taki ruch, może tak i to się trzyma. No i niby, niby dużo lepsze dla, <clears throat> dla białych, ale jakoś tak mi się to nie widziało. Stwierdziłem, że najpierw zagram właśnie E sześć, bo jak pójdzie tak w partii właśnie bicie, no nie chcę bić skoczkiem, no bo traci, tu nie chcę, bo traci, wieża E osiem niby najlepsza. No ale to troszeczkę, śm- nie, wieża E osiem tak, o. Ale śmierdzi ten ruch, bo jest bicie i na odbicie jakiś taki ruch, tutaj się zaraz otwiera linia, Kompek mnie wyśmiewa, ale no niby, niby tak, nie? Goniec D cztery jeszcze jest taki ruch, hop. No, więc może to być nieprzyjemne. <clears throat> I on się tu dał nabrać właśnie na to bicie. I ja teraz mogę wybić. Nie chcę najpierw pchnąć, bo on by wybił wieżą i chyba... A nie. Yy, I tak są bardzo duże przeciągi. <clears throat> dlatego, dlatego rywal wybił i ja teraz atak na wieżę. I zobaczmy, że na, ta, na takie odejście w ogóle jest yy, szach. No i tu nie ma jak się bronić. Skoczek E osiem, bicie. Znaczy, no niby jest jak się bronić, no ale spadają dwie lekkie figury, no to musi być mas- masakrycznie przegrana pozycja. Yy, a na, tak, yy, a na taki ruch w ogóle F sześć, nie? I ten skoczek nie może iść tu i tutaj nie ma tego ważnego pola. A na odejście jest szach, no i, no i wszystko się rozsypuje. Tu dorobienie hetmana, bicie od wyboru do koloru, tak? Także, także to jest taka sytuacja. Rywal postanowił wybić, no ale to już zgarnąłem wieżę. No i teraz na odbicie po prostu mogę zagrać wiele ruchów, pewnie to też wygrywa. Myślę, że nawet taki ruch może wygrywać, bo na bicie mam e, tutaj, pootwieram sobie wszystko. Wieża wisi, goniec bije F pięć, no to już kasujemy wieżę. A jeżeli wieża odchodzi, no to ja e, otwieram sobie wszystkie linie i jest dla mnie ideolo, więc nawet to mogło wygrywać. Natomiast poszło tak, szach yy, i teraz właśnie rywal atakuje moją wieżę. No ale zobaczmy, że ten goniec właśnie jest jeszcze niewyprowadzony, jest słabą figurą. Rywal za bardzo, widzimy, za dużo czasu poświęcił tutaj na inne ruchy i nie miał czasu wyprowadzić gońca, dzięki czemu już zgarnął, no mogłem go teraz zgarnąć, bicie, bicie. I teraz fajne, uważam, fajny motyw znalazłem, goniec bije C sześć najlepsze. Jeszcze, znaczy w sumie pewnie wygrywał nawet to bicie, bicie, szach i może to nawet z praktycznego punktu widzenia było łatwiejsze. Mam po prostu dwie lekkie figury, on jakieś pionki ma, ale to powinno być bardzo łatwe w realizacji. A tak to mnie tymi skoczkami jeszcze męczył. <clears throat> Bicie, bicie. I tu myślałem, tu miałem jeszcze taki ruch jak w ogóle goniec B siedem. I na to mam tutaj wjazd na dwa skoczki, co jest też spoko. A na taki ruch mam wjazd z szachem, z tempem.
I tutaj on nie ma za bardzo gdzie iść, a jakby odchodził tak, może taki ruch po prostu i tu atakuje. Więc może to było z praktycznego punktu widzenia nawet lepsze, tak? I taki ruch z naciskiem tu i z możliwością jakichś tam wideł na wymianę i spoko. <clears throat> Więc zagraliśmy sobie tak, hop. Tu jakieś wiadomo, ale to już wyłaził mi tym królem, nie? Szach, tu atakuje i tu bardzo duży błąd w ogóle. Czemu to, czemu to oddanie gońca działa? Eee, król F jeden w ogóle <laughs> najlepsze w tej pozycji. Wieża bije G sześć. No i tu mogę wbić, no i to i tak powinno być wygrane, nie? Spadają te piony. Eee, no ale tutaj zobaczmy coś takiego, że król F jeden najlepsze, tak? No ale to już trzeba się pilnować, tak? Taki ruch już nie za bardzo działa. No ale może mogę po prostu atakować skoczka, król E siedem, tutaj zbieram tego piona na H cztery, nawet idę tak i to powinno być wygrane, a ten skoczek zawsze blokuje. No ale nie chcę się na minucie za, za bardzo w takie rzeczy bawić, więc fajnie, że rywal tego nie wybił. Ja wybiłem piona, on teraz bije tutaj. Atak na skoczka, on się cofa, pewnie nawet coś takiego by wygrywało, ale po co coś takiego w ogóle liczyć? Zawsze jest ryzyko, że on odda tego skoczka za jakieś moje piony i będzie problem. Tu pewnie to samo, bo... Chociaż nie, no to już jest gorsza redakcja dużo. Więc odszedłem, odszedłem, przerzuciłem sobie figury i właśnie tutaj on zagrał w ten sposób. Mógłbym grać tak, ale to już jest taki ruch i ten pionek jest coraz bliżej. A tak to szach, on odszedł, bicie, bicie i tutaj pewnie mogłem nawet też wybić i też powinno to być wygrane, ale no znowu jakieś możliwości mu stwarzam, więc zaatakowałem piona. Myślałem, że pójdzie tak w ogóle, ale to odchodzę wieżą, nic się nie dzieje. Więc szachy, hop. I tu już właśnie groziły te motywy. Tu nie chciałem od razu bić, bo bicie, bicie, hop, hop, podchodzę. No i tu już jest remis, nie? Musiałbym iść król G dwa. Na podejście jakiś taki ruch. Nie, no właśnie, już to przegrywa. H trzy jedyna na zwycięstwo, więc no yy, nie chciałem w te komplikacje iść. Hop, podszedłem i teraz jak ten król się oddalił, to ja mogę wybić. On musi to praktycznie kasować, nie ma nic lepszego, ale to ja już podchodzę i zdobywam tego piona, ale za to mam dwa moje piony i już nie muszę się martwić, bo zawsze właśnie dojdę do takiej pozy, gdzie no tak jak w partii, tu trzeba jeszcze uważać na jakieś paty oczywiście, bo od razu jest przegrana partia, czy tam nawet na taki ruch też jest pat, więc troszeczkę dokładności na tych sekundach trzeba, ale można po prostu dać szacha na odejście, jest szach. Tak poszło zresztą chyba też właśnie w partii. Szach i bicie. No i teraz formalność tylko. Przeciwnik się poddał, nie dał dać sobie mata, odejście.
I partia kończy się pięknym macikiem. Także cóż, cieszę się. Jak się podobało, proszę o łapeczkę w górę, subika. Dzięki za oglądanie. Trzymajcie się. Do następnego razu. Pa, pa.